Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Dzisiaj będę mieć małe losowanie, bo będę wybierać Was z aktywnych, piątą osobę, jak sobie wybrałam, z aktywnych. To zaznaczamy sobie aktywne. Albo w sumie nie musi być piąta i może być na przykład, no powiedzmy, że o z tej strony. Dobra.
A nie lepiej tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tu tak.
Nie. Nie, Wiktoria, nie. Dobra. No dobra, w sumie może być, tak jak mówisz. Dobra, to losuję. Uwierzcie mi, że mam zamknięte oczy. Wiktoria wam będzie mówić, czy nie, podpowiadam. Trzymaj.
Okej.
No, odliczymy czas.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jesteś pomiędzy. Jeszcze. Już, już, już. Nie wiem, gdzie jest myszka? Nie, <laughs> jesteś na pasku tym za zadań czy coś tam.
Jeszcze raz.
No już. A to jest ten, Gabi.
No, kto jest? Gabiś, serduszko. Wygrywa. Pozdro. 24 level. Pozdrawiam go. O, kto da pozdro na live, więc widocznie ma live'a i zapraszam na jego kanał Gabis TV.
Złożyło się.
No i dajemy mu pozdro. Tak się złożyło. Wiktoria jak mówiła sama. Jakie mu damy?
<laughs> Nie no.
<laughs> Nie no, takie nie, bo się obrazi.
Dobra, to
Dobra, takie w sumie może być, nie?
tak. Szkoda, że nazwy nie można wpisać.
No, nie można coś powiedzieć, nie? Znaczy, że nie można mu coś, no, napisać, przekazać. Dobra. Takie z piątką? No, może takie.
No.
Dobra. Wysyłamy. <laughs> Okej. I oczywiście pozdrawiam. No i to jeszcze...
Może to też jeszcze zapraszają.
No i...
Zapraszają.
No, zapraszajcie mnie, jak mi tu Wiktoria podpowiada, zapraszajcie mnie do znajomych, bo nie mam limitu, mogę mieć 300...
I dostaniecie pozdro.
Wiktoria mówi, że dostaniecie pozdro w następnym odcinku. Znowu będzie takie losowanie z zamkniętymi oczami. Też może z Wiktorią, jak przyjdzie <laughs> do mnie. Przyjdziesz, nie?
No, jak mnie nie zjesz.
Nie zjem. Dobra, no to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. No i pa!
Pa, pa!